Siemanko, witamy!
Z tej strony Oliver i dzisiaj jest paczka Stickerpoint.
Arek! Tak, trochę kilka dni nas nie było, bo czekaliśmy na paczkę, super paczka ze Stickerpoint. Otworzymy, pokażemy, już w sumie troszkę otwarta, bo sprawdzaliśmy, czy wszystko się zgadza. I co mamy, Oliwerek? Opowiadaj.
Box Top Champions League naklejek.
Cały box, pięćdziesiąt saszetek, po dziesięć w środku, także taki ładny box. Dalej, co my tu mamy?
Puszkę z naklejkami.
Z FIFA Katar dwa tysiące dwadzieścia dwa.
Woreczki.
Tak, trzy paczuszki woreczków, bo nam się przydadzą, jak będziemy karty komuś wysyłać. Teraz, uwaga, uwaga, cztery X X L blisterki. A, tu jeszcze nie, ten się schował, tak, o. Superanckie, holenderskie, także to są te super.
Blisterek z naklejek Top Champions League.
Tak, superancki taki. Dalej mamy multipaki. Jeden multipack z Topsa Champions League naklejek. I drugi multipack.
I multipack z kart.
I z Kataru, i uwaga, kto jest na limitce? Bardzo rzadki Dumfries, także superancka pierwsza limitka, na pewno rzadka.
Dumfries.
O, tu jest cena po holendersku, czterdzieści K, dwie limitki, także super. No i co, Oliwerek, co dzisiaj otworzymy?
E, dwa blisterki.
Oli mówi dwa blisterki, obyśmy coś fajnego trafili, nie?
Nederlandzkie.
Coś holenderskiego, rzadkiego by byłoby super, no. Także dobra, to jest jeden mój, jeden twój.
Tutaj są dwa małe limitki, dwie duże i trzy saszetki.
Tak, pokaż jeszcze. I kosztuje taki blister X X L w Holandii sześć dziewięćdziesiąt pięć, także naprawdę super sprawa, za taką cenę to nie można narzekać, nie?
Tak.
No i uwaga, uwaga, będziemy się starali tak, jak to mówią, zaskoczenia patrzeć. Żeby najpierw, o, saszetki wyjeżdżają. Raz, dwa, u mnie już otwarte.
Trzy.
Trzy, i będziemy zaglądać, kto jest na limicie. Trzy saszetki, o. Oli podgląda.
Dwa.
Ty pierwszy?
Trzy.
No to jakie?
E, małe.
Małe czy duże? Gdzie one są? Wyjeżdżają. No, ja już mam. Mogę pokazać.
My, tak. Jedno.
Mam pierwszy, ja?
Tak.
Mała, mała.
Wow,
Wow! Casemiro! No super, chyba go nie mamy.
a ja Danjuma.
Wow, on też rzadki holenderski.
Rzadki.
No, uwaga, teraz ja mam kogo? Obrócony. To jest napastnik. Pisze forward.
Bergwijn.
Skąd wiesz?
Chyba. Proszę, że Bergwijn. A, Depay.
Daj, Depay. No Depay już mamy.
Tu bramkarz jakiś.
Bramkarz.
Courtois.
No i fajnie. Czyli jedna holenderska, nie, dwie były, tak? Aha, jeszcze teraz X X L-ki zostały nam do pokazania.
Tak.
No.
Ha, ha, ha.
Haha, tralala. Kto pierwszy?
Ty.
Ja pierwszy, uwaga, uwaga. O, jest obrócony już przodem, to damy tyłem. No, uwaga, uwaga. To jest napastnik.
No jestem ciekaw. A ty?
No.
Uwaga! No i Lewandowskiego to, to myśmy nie chcieli raczej.
Lewandowski. Hakimi.
No już lepiej. Bo Robert się często trafia w tych zestawach. I znowu napastnik. Ciach!
Luka.
Lukaku.
A tu?
Mamy Lukaku? Mamy, tak?
Chyba tak. Tu napastnik.
Tu jest kto? Też napastnik. Żeby nie Lewandowski tylko. No, ale wykrakałem.
Aaaa!
No nie, nie fajnie, nie fajnie, bo Robert jest częsty, jest dobry zawodnik, ale się często trafia. No niestety. Czyli z nowy limitek chyba tylko Casemiro i, i Courtois, tak?
I Courtois.
No. No to dobra, no to mamy sześć saszetek, niestety nic takiego rzadkiego.
To moje saszetki.
Masz jak twoje saszetki? No tak, a tu są moje. Zobaczymy.
Kto będzie mieć więcej punktów?
Dobra, czyli robimy pojedynek. No to leć, otwieraj. No i co tam Oli wyczaruje nam dzisiaj?
Walia. Hiszpania. To jest tak.
Arabia Saudyjska.
Niemcy. Meksyk, Herrera. Belgia, Vertonghen.
To nie ma punktu dla mnie, tak?
Nie.
Aha.
Korea i Anglia.
I? No, no to dobra. To co? Teraz patrzymy, czy ja coś trafię. Także taka paczka super przyszła, jesteśmy zadowoleni. Teraz będziemy mieć co otwierać w najbliższych dniach. O, coś pomieszane, jakiś patrz. No zobaczymy. Top Keeper Mendy. Argentyna Magicen. Teraz jest Australia Contender Team. Japonia. Senegal. Wszystkie jakieś pomieszane w tej saszetce są. Kostaryka, Kamerun i Szkocja. Czyli nikt bez, dalej bez punktu, tak? U mnie też się nikt nie trafił.
Dziwne.
O, ale to nie dla mnie.
Neymar.
<laughs>
Katar. Ekwador. Też pomieszane.
No, jakoś tak.
Anglia. Arabia. Ekwador. Korea i Holandia.
No i jest. Punkt dla Olivera, dobra. U mnie druga saszetka.
I Belgia.
Aha, i Belgia, widzisz, no. Śpimy. Jak to mówią.
Co my tu mamy? Tunezja, Dania, sami czerwoni na razie drużynie. O, znowu czerwona koszulka. Szwajcaria, Serbia, Francja, Griezmann, tak, Brazylia, czyli jest punkt dla mnie, Thiago Silva, Dania na, fan, na Titanie i Ruki Vlahović, Serbia.
Teraz już niebieska koszulka. Pum. I u mnie ostanie coś.
Tak, Oliwerka ostatnia, czyli na razie Oli prowadzi.
Dwa jeden.
Mhm.
Morata, Loris, Korea, Ukraina, Kanada, Ukraina, Alisson i
I Francja, Varane.
Varane.
No dobra, czy ja wyrównam, albo może mi się uda wygrać, choć będzie ciężko. Lecimy od złotych, tym razem Ekwador na golmaszynie, Ochoa z Meksyku. Teraz mamy znowu Meksyk, Ukraina, Polska jest Bartek Bereszyński, czyli punkt dla mnie. Ghana, a i Maroko ma Oliver. <laughs> Maroko i ostatnia karta Japończyk Shibash, Shibasaki, czyli co? dwa dwa.
I fans, fans, bazowa, bazowa.
No, czyli nierozstrzygnięty ten pojedynek na blisterki X L, ale no szkoda, że nam się Robert dwa razy trafił, bo właśnie ta limitka często się trafia, no ale trudno, możemy się jakiś, może coś uda nam się wymienić albo tak, ale fajne, że Casemiro wpadł i Oli mówi Courtois, także to był film, gdzie pokazywaliśmy naszą super paczkę i otwieraliśmy dwa blisterki.
Tak. Za Nordyki. I Courtois.
Zapraszam na kolejne filmy. Będziemy otwierać kolejne te właśnie rzeczy, które mamy.
Paluchy do góry.
Łapki do góry, dajcie suba jak chcecie, będzie nam miło. Zapraszam na kolejne filmy i miłego dnia.
Pa!